Witam was serdecznie, moi widzowie, w tym razem Missing Banban. I przepraszam po długiej przerwie, ale teraz jestem chory. Okej. Mamy historyjkę.
Once upon a time, in the whimsical land of
Dobra, omijmy to.
All was
Missing Ban. Co? Co? Co ja kliknąłem? O! A! Okej, więc już gramy. Okej, dobra. A, dobra, będę mówić. Widzowie, ja też przepraszam za to, że mnie nie było przez ten wiele czas, ale miałem ważne sprawy. Po prostu byłem chory, ale ten. Będzie teraz, bo ja w Minecrafcie napisałem książkę ze wszystkimi rzeczami, które wrzucę na mój kanał. O kurde. Wrzucę na mój kanał, więc teraz jest Missing Banban. Kim potworze. Aha. Dobra, pokonaliśmy go, tego kapitana Fidusa. Ale wreszcie chociaż ten. Widzowie, się cieszę, że Garten Banban wróciło. O.
I słuchajcie, pamiętacie mój stary upgrade z tego swojego kanału? To tam obiecywałem, że będzie FNAF. Będzie na pewno, będzie FNAF, obiecuję. Five Nights at Freddy's. Ale nie wiem, czy te wszystkie gry Security Breach, czy Into the Pit, czy ten, czy The Secret of the Mimic, nie wiem, czy one powstaną. Na razie to nie. Banbaleena, okej. Ta fabuła gry jest taka, że Banban znika, no i to jest bez sensu. Po co komu robić taką grę? Nieważne. Chodźmy. I podobno tutaj Jester porwał Banbana, więc musimy zatrzymać Jestera. Na razie to będzie na kilka części Banban. Można to zniszczyć? Chyba nie, więc dobra, idę. I kogo nie ma. Ale to jest nuda, teraz jest. Ty, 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 witaj w mojej bajce. Witaj w mojej bajce. Witaj w mojej bajce. O kur... Nie, to są kolce! Ała, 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 ała. Uff. Okej, dobra, widzowie, widzowie, widzowie. Dobra. Dobra, jestem. Bu, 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 bu. Oż. A! Au! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, widzowie, więc lecimy. O Jezus Maria, co to za... Ała, no. Gin, ślimak. Potato. A, o. Chodź tu. Okej, dobra. A! Ale on wydaje krzyk. On taki, taki. A, oż. Za drugim razem.
A! O ile jeszcze was jest? Ała, ała, ała. Jezu, Jumbo Josh! OMG, there's a Jumbo Josh! Ah! O szlag, slow the line, slow the line. Ah! Slow the line, slow the line, slow the line. Co to jest? Ała, ała, ała. Boli. Gin, potato! No gin! Gin! O, pokonałem ją. Ile powerpointsów? Jak to można się... A no tak. Dobra, wejdźmy jeszcze po te kojniki. Teraz nie dajmy się złapać. Gdzie on jesteś? Co? O nie, to są żaby! To jest Crazy Frog! Może ktoś z was, nie wiem, czy pamięta może taką żabę, która była piosenkarką, czyli Crazy Frog. Ja pamiętam ten teledysk Axel F. Nie wiem, czy ktoś zna ten. Ding, ding, pa, pa, pr, pr, pa, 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 pr, pa. Be, be, ding, ding, a tak robił Crazy Frog. Ring, ding, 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 ding. Okej, dobra. Nie wygłupiajmy się, tylko przejdźmy do gry, bo to jest bardzo fajna gra. Tu, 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 tu. Ej, mi teraz dobrze idzie. Dobranoc.
Rin, nin, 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 nin. Pa, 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 pe, pa, pre, po, pre, pa, pa, po, pa, pa. Be, bre, rin, nin, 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 nin. Ale się zblokowała. Ba, ba, rin, nin, nin, rin, nin, rin, nin, nin. Parabole tańczą, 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 tańczą. O nie, kolejna żaba, żabich utworów. A teraz jest! Mam coina. Bre, bre, ty, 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 tam mam. Jeśli wam się spodoba serio ta seria, widzowie, no to się cieszę. Bo ja kocham banbany. <laughs> Banbany górą! Śpiewamy wszyscy razem. Banbany górą! W ogóle też chcę z wami porozmawiać o Banban vs Huggy, bo trzeci chapter to jest na części i pierwszą część skończyłem, ale pierwsze to muszę wrzucić, żeby tworzyć inne części. But akurat powiem wam, że Banban vs Huggy chapter 3 będzie na trzy części. A może jeszcze będzie do tego cały film. Co wy na to? Banban vs Huggy chapter 4 film. 3 znaczy może. Ale spokojnie, czwórka będzie taka sama. Ciągle słyszę chyba śmiech Banbaleeny. Oczywiście, ona leci. Ona jest taka jak. A, dobra. Ta jest zainfekowana Slow Saline poszła się walić. Wszyscy wapią. Wszyscy wapią. O, wchodzimy do cave'ika. Każdy zna cave. Cave to jest najbardziej. O kurde. A! Gdzie ja spadłem? A, no tak, Man Cave. Podobno tu gdzieś są. O Jezu, jeszcze kurde ślimak głupi. Nie wiem czemu, ale postacie z Garten of Banban czasem mnie wkurzają, widzowie. Dobra. Kij żabę po prostu. O, idź sobie, żabo. Oh my god, it's Jumbo Josh! Oh. Ah! Ah! Oh my god, it's Jumbo Josh! Jumbo Josh. Ugh.
Och, ono. Czemu ten Jumbo Josh za mną idzie? O nie, to są Naughty Ones z Gartenu Banban 6. No, jedna kulka poszła się walić. Naughty One, you are dead. Tak samo jak ta żaba. Ja kocham. Ja nie wiem, ta gra jest lepsza niż ten. A napiszcie mi też w komentarzach, czy widzieliście te pierwsze no, zdjęcia z Garten of Banban 8. Bo jeszcze nie mogę doczekać. Bo oni nie wypuszczają ten, bo nie wypuszczają. Co to? Bo nie wypuszczają dalej ósemki, a wypuszczają tylko jakiś racer czy coś. Oh my gosh, it's the naughty ones! But you are dead. Co to jest? Nie, pan Dadadu nie powinien dostać portretu. O, chodzimy w tych cave'ach aż... Ile? Ile chodzimy w tej... 13 minut chodzimy już w tych cave'ach. Znaczy ten, mało, bo... Na razie to jeszcze nie zastopię, bo tutaj jeszcze cała przygoda przed nami. Ała, dostałem kulą! To Bunny Party! Bunny Party! Oż. Ej, tam jest pan Dadadu. A co się głupio śmiejesz? O, to jest jakiś checkpoint. Chyba zestrzeliłem sobie checkpointa. Hmm? Co to za miejsce? O nie, to pan Dadadu! O, Toadstar, yup. Aha. Co? O co mu chodziło? Nie wiem, co to jest. Hmm? O nie, to Jumbo Josh. Dobra. Łup. Ja, uciekamy! Dajcie mi spokój!
Nie, nie, nie. Jak to? Dajcie mi klucz. A! Nie, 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 no nie, utknąłem! Nie, nie, nie! Kurde! Nie. Nie, nie, nie! Kurde, no! Nie, nie, nie. No nie!
Nie, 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 nie! Jest! Dobra, lecimy dalej! Dalej, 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 dalej. Dobrze. Okej. A! O Jezu, uciekłem. O nie, Jumbo Josh! Jumbo Josh nadchodzi! <gasps> Jumbo Josh zginął. Mhm. O nie, pan Dadadu. I Jester! Dobra, on zniknął. Okej, chodźmy. To... Banbaleena? O nie, Banbaleena! Tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Co ona robi? Jakiś... Jest! Dobra. Co ona ucieka? Wracaj tu! O! Co? Aha. Chodźmy. O, autko!
Nie wierzę, że jesteśmy w mieście Banbana. Dobra, chodźmy dalej. A? Królowa Bowsilia. Okej. Okej, coś my tam rozmawiamy. Aha. To tu dalej idziemy. Ale widzowie, to zrobimy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że pierwsza część z Missing Banban wam się podobała. Że wróciłem po tych wszystkich latach, dniach. Więc do zobaczenia w kolejnej części. Nara!